To jest jeden z plusów przyjeżdżania do Czarnogóry przed sezonem. Nie ma nikogo, tylko my. Proszę, jak z lat 90. Dzień dobry, witam się z wami kolejnego dnia. <laughs> Jak się wczorajszy dzień zakończył? Co tutaj mamy? Jakiegoś poprucha. Po Ulcini mieliśmy właściwie, był plan, żeby zjeść na Starym Mieście, ale jakoś tak zdecydowała ekipa, że chce zjeść prawdziwe bałkańskie jedzenie. Więc prawdziwe bałkańskie jedzenie jest w restauracji Kolowicz. No i pojechaliśmy do restauracji Kolowicz. Po drodze do tej restauracji niemiła niespodzianka, jest tam robiony remont, więc tak naprawdę do samego końca do restauracji w tym momencie się nie dojedzie. Więc już tacy zrezygnowani stwierdziliśmy, że no nie, no to co my teraz zjemy? Ale gdzieś tam na mapie popatrzyliśmy, że do tej restauracji zostało nam zaledwie 200 metrów, więc zaparkowaliśmy samochód gdzieś na jakimś polu, gdzieś na jakimś po prostu, można rzec, pustkowiu. Przeszliśmy tą budowę bokami, tam gdzieś było oczywiście zostawione koparką, żeby nikt nie przejeżdżał. Zabezpieczeń zero oczywiście, jak możecie się domyślać, ale przeszliśmy, przebrnęliśmy przez tą budowę drogi. No i doszliśmy do Kolowicza, no i tam już było pyszne jedzonko, wszyscy zadowoleni. Zdecydowanie zestaw mieszane mięso z szopską, z sokiem granata, czy tam winem, część zamawiała. No, wszystkim bardzo smakowało, cieszę się, ja też czekałam. Powiem wam, że jak tylko w domu gdzieś pomyślałam sobie właśnie o bałkańskim jedzeniu, będąc w domu, no to było to jedzenie właśnie z restauracji Kolowicza. Przepyszne, przepyszne, doprawione mięso, coś niesamowitego to jest. Nigdzie nie jadłam lepszego, więc polecam, jeżeli macie ochotę właśnie na bałkańskie smaki. No i co? No i wróciliśmy, szybkie jakieś zakupki po drodze. Jeszcze wieczorem był taki wieczorek posiadówkowy. Na tym wieczorku zagraliśmy sobie w grę Czółko. Nie wiem, czy znacie, jeżeli <laughs> znacie, to wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, no to polega ona na tym, że kładziecie sobie telefon z hasłem na czole. Reszta uczestników musi wytłumaczyć temu, co ma telefon na czole, jakie hasło ma tutaj u góry. Więc było śmiesznie. Było śmiesznie, bo były różne kategorie, były filmy, była Polska, było do zanucenia piosenki, więc my tam nuciliśmy. Nuciliśmy wspaniale piosenki, no naprawdę, naprawdę bawiliśmy się przednio i posiedzieliśmy. Ja oczywiście z rana tutaj się z wami witam, z głosem jak ten nietoperz. No i posiedzieliśmy do tej drugiej w nocy posiedzieliśmy, a dzisiaj rano pobudka, ja musiałam wcześniej wstać, zrobić sobie włosy, umyć. Harmonogram włosowy jest po prostu bez litości. <laughs> Bez litości, co trzeba, to trzeba.
Dzisiaj w planie mamy targ. Ekipa chce jechać do targu, mimo że nie możemy za dużo kupić, za dużo zabrać do samolotu, to ekipa chce zabrać, w sensie zrobić jakieś małe zakupy na targu, zobaczyć, jak to wygląda, więc targ na Starym Barze i w związku z tym, że to jezioro Szkoderskie nam tam nie wyszło za bardzo wczoraj, no to dzisiaj sobie je ogarniemy jakoś, spróbujemy sobie je ogarnąć przynajmniej, zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, <laughs> bo to pierwszy raz mamy taką sytuację, także spróbujemy sobie ogarnąć jakiegoś pana z łódką, złapać, może nie stopa, ale słyszałam, że tam w tym miejscu, które nazywa się Wir Pazar, można złapać gościa z łódką i może nas po prostu przewieźć po jeziorze, więc spróbujemy tak zrobić. Spróbujemy to zrobić na spontanie, ekipa jest bardzo otwarta, bardzo na tak, więc robimy to. Robimy to. W nocy strasznie wiało, teraz też jeszcze wieje. Tutaj jest tak właśnie, że jeszcze z rana jest tak chłodno, jest taki chłodek. Potem jak już lampa przywali, no to już jakby nie ma zmiłu się, więc rano ten chłodek, ten wiaterek od właśnie gór, dosyć chłodny i tak, no ja mam krótki rękawek, krótkie spodenki, ale bluzę ubiorę.
Sigurno, to moj dom. Znači, sigurno.
Tak, wiemy, no najlepsze, najbolej.
Vi dobro, sve dobro, familija dobro.
Zakupki na targu zrobione, przywitałam się ze znajomymi, już sprzedawcami na targu, no i teraz jesteśmy w Starym Barze. Piękna pogoda, rano troszeczkę zimno, ponarzekaliśmy. Piotruś tutaj parkuje, lutuje, my idziemy sobie na spacer po Starym Barze. Urokliwe miasteczko, myślę, że warto odwiedzić.
Matko, gdzie wy nas wieziecie?
Tradycyjny sklep, proszę, jak z lat 90. Prawie przy granicy albańskiej, więc coś bierzemy na przekąchę i coś jeszcze do picia. Ostatni sklep, można powiedzieć, w cywilizacji jeszcze.
Kotki na livari. Punkt widokowy. Uważam, że jeden z piękniejszych, zaraz po Boce Kotorskiej. Przepiękna pogoda. Przepiękna. To jest jeden z plusów przyjeżdżania do Czarnogóry przed sezonem. Nie ma nikogo, tylko my. Pyszna kawka. Posiedzieliśmy, porozmawialiśmy. W słoneczku ciepło, chłodny wiaterek. No, lepiej być nie może, bym powiedziała. No, teraz dalszą drogę. Idziemy ogarnąć jakąś łódeczkę. Jedziesz z nami? Jedziesz? Jedziesz?
Patrz, Jarek, jak to się robi, żeby to...
On nie umie pozować, Magda.
Jedziesz? Chodź, Kiciu! Chodź, Maciusiu. O!